Kopalnia złota w Złotym Stoku, jedno z najciekawszych i najbardziej tajemniczych miejsc w Polsce. To tutaj od prawie tysiąca lat wydobywano rudę arsenową, a także złoto. Swoje udziały w tej kopalni miał Wit Stwosz, za sfałszowanie weksla musiał nawet siedzieć. Arszenikiem ze Złotego Stoku został prawdopodobnie otruty Napoleon. Ale tak naprawdę największa tajemnica tej kopalni zaczyna się wraz z dokumentem z tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. czterdzieści dwie ciężarówki ze skarbami ukryte w kopalni złota to brzmi absolutnie nieprawdopodobnie, ale takich opowieści na Dolnym Śląsku mamy bardzo wiele. Być może w którejś z nich jest jakieś ziarenko prawdy. Spróbujemy dowiedzieć się tego na miejscu, w kopalni złota w Złotym Stoku. No dzień dobry! Podobno tu macie jakieś złoto ukryte w kopalni.
Cześć.
Cześć!
Cześć, Asiu.
Cześć Maćku, cześć! No i co, gdzie ten skarb?
Ach, myślę, że pokażemy Ci najpierw mapy.
czterdzieści dwa samochody, to prawda?
Pociągi.
Prawdopodobnie.
Dobra, idziemy. Skąd macie tę mapę?
Z Archiwum Państwowego w Kamieńcu Ząbkowicku udało nam się tą mapę zdobyć. Poza tym w planie ruchu w sześćdziesiątym sześćdziesiątego pierwszego roku znaleźliśmy właśnie ten fragment dotyczący sztolni czarnej. To są unikatowe ujęcia, bo zazwyczaj na mapach nie ma, nie jest uwzględniony ten właśnie odcinek.
Czyli wchodzi się do kopalni tędy.
Tędy.
Ile metrów idziemy? Idziemy czterysta metrów aż do tego miejsca.
czterysta metrów.
Tak. I dochodzimy do miejsca, w którym nagle jest zawał.
Tak, tak. Jeden zawał już nam udało się przejść, to jest ten zawał na tym czterdzieści pięć metrów.
Mhm.
Dotarliśmy do tych chodników, tu jest ten szyb zalany wodą. Myśleliśmy na początku, że jeżeli skarb jest, no to właśnie jest ukryty w tym szybie, ale tam no przecież woda jest, więc poszliśmy dalej, tu był kolejny zawał i jesteśmy w trakcie wybierania tego zawału. Tutaj udało nam się przejść, a celem jest ten właśnie chodnik. Tutaj prawdopodobnie jest coś ukryte.
Wszystko wskazuje na to, że chodnik został celowo wysadzony w powietrze, wejście zostało zburzone, żeby nikt tego nie odkrył w najbliższym czasie.
Idziemy?
Oczywiście.
No idziemy.
Tysiąc lat istnienia tej kopalni to muszą być jakieś nieprzebrane kilometry chodników. I my jesteśmy dokładnie teraz tutaj, w środku.
Tak. Mhm.
dwadzieścia jeden i jedenaście zalanych poziomów pod nami i tam nigdy nikt nie był.
jedenaście poziomów jest nad nami. No i tam nigdy nikt nie był. Teraz, teraz.
Okrakiem? Dobrze. Dojechaliśmy, trochę huku było. I to jest to miejsce, do którego docierają turyści, a dalej wstęp zakazany.
Tak, na piechotkę. No ale możemy wejść, słuchajcie, chodź.
I to jest tam, to miejsce. Ela, ale śmichy, chichy, ale jednak może wjechać kolejka w takie miejsce.
Tak, tak najbardziej. Tędy wyjeżdżały wagoniki, jak kopalnia funkcjonowała. Także nawet, mówię, z Berlina, gdyby ktoś chciał dojechać do tego miejsca, byłby w stanie. Berlin, Kamieniec, Kamieniec, Złoty Stok, Złoty Stok, kopalnia. Wszędzie, wszędzie był, były doprowadzone tory.
Czyli ma ta opowieść o ukrytym tutaj jakimś ładunku podstawy również w rzeczywistości.
Tak. Myślę, że jak najbardziej.
Dobrze, jesteśmy coraz bliżej miejsca, w którym ma być ukryty ładunek z ciężarówek albo z wagonów, bo tego nie wiadomo, ale tego miejsca też nie znaliście przecież.
Tak, tu w tym miejscu już był zawał, wykonany w czterdziestym piątym roku przez Niemców. To też jest nieprzypadkowe miejsce. Tutaj przyjrzycie się, to ewidentnie widać, że są chodniki boczne. Nad nami był jeszcze szyb, czyli Niemcy wysadzali w miejscach trudnych, gdzie były, krzyżowały się chodniki, żeby po prostu utrudnić wybranie takiego zawału.
Mhm.
Zawał był w sumie nie do przejścia, tak był oceniany przez K G H M Polską Miedź, natomiast zatrudniliśmy pracownika, górnika. Po dziewięciu miesiącach udało nam się przejść ten zawał i po prostu no, już sobie wyobrażałam, że tu będą te skrzynie, ale no, póki co tych skrzyń tutaj nie zobaczyliśmy.
Mhm.
Zobaczyliśmy natomiast przecudną kopalnię. Ona była zalana wodą, tak gdzieś pół metra tutaj było wody i przez tą wodę klarowną, czyściutką było widać tory, było widać tutaj wózek, który stał.
Aha.
No niesamowite ujęcie, niesamowite widoki, niesamowite.
Niesamowite uczucie musi być, prawda?
Po tylu latach zobaczyliśmy taką nieudostępnioną część tej naszej tajemniczej kopalni sztolni dawnej.
Ale najważniejsze jeszcze jest dalej.
Tak, okazało się, że dalej jest drugi zawał.
Mhm.
No jest takie nawet powiedzenie, które mówi, że jeżeli coś było chowane, to za drugim zawałem, więc musimy ten drugi zawał po prostu wybrać.
No to chodź, zobaczymy. Mhm.
To jest to miejsce. Dalej ściana.
To jest już drugie miejsce, drugi zawał. Pierwszy nam się udało już wybrać. Na pewno w czterdziestym piątym roku, to wiemy, to jest fakt, w czterdziestym piątym roku Niemcy przekazali kopalnię w idealnym stanie, za wyjątkiem sztolni czarnej.
Mhm.
Na mapach przecież są zaznaczone wyrobiska, sztolnia czarna była eksplorowana przez Niemców na odcinku prawie dwóch kilometrów, a my jesteśmy na odcinku półtora, pół kilometra.
Tutaj możemy zauważyć, że dochodzą do pewnego momentu tory i tory się nagle urywają przed samym zawałem, więc to świadczy tylko o tym, że dalej coś musi być.
Mhm. Czyli mamy tak, mamy mapę, na której jest sztolnia.
Tak.
Mamy czterdziesty piąty rok, nagle nie ma. I relację świadka, który twierdzi, że wtedy widział samochody, które podjeżdżały do kopalni i rzekomo coś z tych samochodów było wyciągane i wkładane tutaj.
Dokładnie tak.
Jednym z takich świadków jest pan Rudolf Suchan, który w jednym z programów telewizyjnych opowiadał już o tym, że słyszał i widział ciężarówki, które wjeżdżały w którejś z miejsc Złotego Stoku. Niestety nie był w stanie dokładnie określić tego miejsca.
Całe ulice były obstawione, którędy ten konwój wszedł, jechał. Policja patrzała do okien, czy to nie, nie, nie zagląda. I tam jak się jedzie na, na w góry, tam jest ten Złoty Jar, taki duży budynek. No i tam w tym kierunku to jeździło.
Świadek powiedział, że widział, całe miasteczko, wszyscy mieszkańcy Złotego Stoku widzieli te ciężarówki, natomiast nie wolno im było właśnie na to patrzeć, że byli rozganiani, że nawet, nawet firanką w oknie nie wolno było tam gdzieś odsłaniać, bo zaraz właśnie były strzały, yy, więc ludzie bali się, ale wiedzieli, że, że ten konwój wjechał tutaj w naszą dolinę, w Dolinę ulicy Złotej.
Mhm. Indiana Jones naciska guzik, otwiera się i jest sezam. Ile wam to zajmie? Ile wam zajmie dotarcie do tego miejsca?
No już to prowadzimy prawie dwadzieścia lat, odkopujemy. Wszystko zależy od tego, jakimi rękoma. Czy to weźmie, tak jak do, do tej pory, wolontariusze, przyjaciele, górnicy, czy też, bo można też wynająć firmę, no ale gdybyśmy wzięli firmę taką profesjonalną, górniczą, no to, no to, to w milionach, no to są, są bardzo duże koszty.
Tak jak wcześniej Ela mówiła, K G H M odpuścił tą robotę, bo było to nieopłacalne, więc możemy sobie wyobrazić, jakie koszta tu wchodzą w grę.
Co właściciele kopalni złota w Złotym Stoku znajdą na końcu sztolni czarnej? Legenda oczywiście mówi o sztabkach złota, ale mówi się również o ładunku z ciężarówek, które przewoziły wódkę. Niemcy chcieli ukryć ją przed Rosjanami. To by było znalezisko, ale to, co tam się będzie znajdować, jeżeli w ogóle, może mieć bardziej trywialny charakter. Jeżeli Państwo cokolwiek wiecie, skontaktujcie się z nami, bo takie sprawy rozwiązuje się wspólnie i potem wspólnie dzieli się sukcesem.